Słuchajcie, wczoraj doszło do bardzo niespotykanego w Polsce zjawiska. Mianowicie rozpoczął się niesłychany jazgot po tym, jak Karol Nawrocki zawetował ustawę dotyczącą pomocy dla Ukraińców. I teraz tak się zastanawiam, to my jednak pomagaliśmy tym Ukraińcom, tak? Bo z tego, co słyszałem, to Ukraińcy mówili, że w sumie Polska nic im nie dała. I zaczynam się zastanawiać, jaka jest prawda. Pomagaliśmy czy nie? Co do samego zawetowania osiemset plus yy, dla Ukraińców, jeżeli chodzi o tą zasadę, którą przyjął Karol Nawrocki, czyli że socjal należy się tym, którzy pracują, a nie wszystkim, jestem za tym, żeby taka sama zasada obowiązywała też Polaków, bo taka zasada powinna obowiązywać wszystkich. Jeżeli pracujesz, odprowadzasz składki i płacisz na kraj, utrzymujesz ten kraj, wtedy należą ci się z tego profity. Natomiast jeżeli jesteś tylko pasywnym biorcą socjalu, no to sorry, ale wtedy to ty jesteś nieuczciwy wobec tych ludzi, którzy ciężko pracują na ten kraj. A jak jest waszym zdaniem? I jeszcze jedno. Oczywiście to, co powiedziałem teraz, nie dotyczy osób, które są niepełnosprawne albo chore i nie mogą z tego tytułu wykonywać żadnej pracy. Takim osobom należy się pomoc. Wtedy my jesteśmy zobowiązani jako pełnosprawni do pomocy niepełnosprawnym. Natomiast jeżeli mamy pełnosprawnego, który pracuje i pełnosprawnego, który nie pracuje, to socjal należy się temu, który pracuje, bo to on utrzymuje ten kraj.